Uwaga, samochody tu jeżdżą. Dzień dobry. Wygrali państwo odznakę taką.
Proszę nie naklejać mi.
Ja ci zaraz nakleję.
O!
E, teraz tak, e, jeżeli chodzi o tą naklejkę, to jest niszczenie mienia, jest komisariat najbliższy.
Tak.
I pan za to poniesie karę, odpowiedzialność. No bo nie może.
To nie jest niszczenie mienia, proszę pana.
A co to jest?
To jest naklejenie naklejki, proszę pana.
No, ta, a jak naklejka zajdzie, proszę pana, razem z szybą, to jest czy nie?
To jest czynność od... Nie, to jest czynność odwracalna.
Ja tego nie wiem. Zejdźmy na bok.
Dlaczego?
Bo tak pan, bo wydaje panu polecenie.
No jak nie zejdę, to co?
Jak nie zejdę, to jest artykuł sześćdziesiąt pięć a. Za niestosowanie się do poleceń funkcjonariusza za to jest mandat do pięciu tysięcy.
Ale pan nie może mi kazać, ale pan nie może mi kazać zejść z chodnika tak po prostu.
Mogę. Tak mogę. Proszę pana, mogę wszystko panu kazać.
Czyli nie mogę stać na chodniku?
Moje polecenie jest tutaj ważniejsze.
Dobra, czyli pozwala pan popełnić wykroczenie temu mężczyźnie?
M- moje polecenie jest jeszcze raz. Mandat jest do pięciu tysięcy i ja taki mandat zaraz na pana nałożę.
No ja wiem. Okej. Dobrze, przepraszam.
Dziękuję, panie aspirancie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Niszczenie mienia. Uuu. Niszczenie mienia, proszę pana. Ojejku. Kurczę. I to publicznego. Tym się pan nie przejął? Nie przejmuje się pan. Super.